Rudy to mój ulubiony antagonista z serii EpokaLodowcowa. Jest to dinozaur będący głównym antagonistą w filmie EpokaLodowcowa trzy Era Dinozaurów. To właśnie on pozbawił Bucka jednego oka oraz stanowił zagrożenie dla Manika, Diego, Sida oraz reszty, kiedy byli w podziemnym świecie dinozaurów. Jest on bardzo duży oraz inteligentny. Przynajmniej do tego stopnia, aby długo chować urazę. W filmie widzimy, że dalej jest wściekły na Bucka za to, że Buck wybił mu ząb. To właśnie z trzeciej części Epoki Lodowcowej ludzie najbardziej go kojarzą, co jest zrozumiałe, ponieważ w tym filmie pojawił się przez najdłuższy czas. Co prawda pojawił się on również w Epoce Lodowcowej Wędrówce Kontynentów, jednak tam pojawił się przez dosłownie dwie sekundy, a potem nie pojawił się już nigdy. Ani w Epoce Lodowcowej Mocne Uderzenie, ani w Adventures of Buck Wild, ani nawet w serialu o Scracie. Chociaż to akurat można zrozumieć, bo tamten serial dział się na powierzchni, a nie pod ziemią. Nigdy nie zostało oficjalnie powiedziane, co się z nim stało. I dlatego dzisiaj przedstawię wam moje trzy autorskie teorie, co mogło stać się z Rudim. Na początku możemy od razu wykluczyć jedną opcję. Rudy na pewno nie został przez nic zabity, ponieważ... No spójrzcie na niego. To jest największy drapieżnik kiedykolwiek przedstawiony w serii, który potrafił również przetrwać upadek z gigantycznej wysokości. No i również według mnie teorię, że zmarł ze starości, również można wykluczyć, ponieważ nie wydawał się być specjalnie stary. Oczywiście to dinozaur, więc wiadomo, trochę trudno powiedzieć, ile konkretnie ma lat, ale w filmie widać, że ma dużo energii, jest szybki, jest zwrotny. Na pewno nie jest stworzeniem, które jest podstarzałe i za niedługo umrze. Więc tą teorię według mnie również można wykreślić. Moja pierwsza teoria jest taka, że Rudy mógł po prostu migrować w inne miejsce. Po wydarzeniach trzeciego oraz czwartego filmu Rudy po prostu gdzieś migrował w inne miejsce, z dala od Bucka i gdzieś tam sobie do tej pory żyje, łowi ryby i tak dalej. Jednak dlaczego miałby porzucać Bucka? W końcu pod koniec trzeciego filmu widzimy, że Buck na nim jeździ. Po co Rudy miałby go porzucać? A Buck na pewno nie porzuciłby możliwości jazdy na największym drapieżniku. Wymyśliłem drugą teorię, która jest poniekąd związana z tą pierwszą. Mianowicie Buck mógł w jakiś sposób kontrolować Rudiego, żeby na nim jeździć. Zauważcie, że w trzecim filmie Rudy jest negatywnie nastawiony do Bucka, są wrogami. Niby widzimy, że pod koniec Buck ma tak jakby chwilę słabości i jest mu smutno, że Rudy zginął, ale możemy założyć, że bardziej Buck teraz stracił cel w życiu, bo całe życie walczył z Rudy, a teraz Rudiego nie ma. Przypominam, że wtedy Buck myślał, że Rudy zginął, ale okazało się oczywiście, że nie. A potem widzimy, jak Rudy pozwala Buckowi na sobie jeździć. I według mnie Buck mógł do tego nakłonić Rudiego w jakiś sposób. Możliwe, że nawet wbrew jego woli. Jak wiemy, Buck używał roślin jako broni i jako zasłony dymnej, więc niewykluczone, że Buck mógł również mieć jakieś rośliny uspokajające lub coś w tym rodzaju, których na przykład użył na Rudim, co by tłumaczyło, dlaczego Rudy, pomimo wcześniejszej nienawiści do Bucka, teraz pozwala mu na nim jeździć. No i możliwe, że Buck któregoś dnia po prostu przestał używać tych roślin i Rudy znowu stał się agresywny wobec niego. Aczkolwiek oczywiście to tylko teoria. Cóż, nie ma dowodów nawet, że istnieją rośliny, które mogą w jakiś sposób uspokoić agresywne zwierzęta w epoce lodowcowej, więc ta teoria to są po prostu czyste spekulacje. Mogło po prostu być tak, że Rudy i Buck się spotkali i Rudy jakoś wybaczył Buckowi. W sumie nie zdziwiłbym się, gdyby tak było. Natomiast trzecia teoria zakłada, że Rudy jednak nie żyje. I pewnie teraz spytacie, jak to? Przecież powiedziałem, że Rudy raczej nie zginął ze starości oraz żadne stworzenie nie mogło go zabić. Więc w takim razie w jaki sposób mógł zginąć? Cóż, odpowiedź możemy znaleźć w zasadzie w trzecim filmie, chociaż nie jest ona podana bezpośrednio na tacy. Wystarczy, że przypatrzymy się temu, jak Rudy wygląda. Jak widzimy, jest to oczywiście Baryonyx albinos. Jednak coś jest z nim nie tak i każdy chyba wie, że chodzi o jego rozmiar. Baryonyx normalnie nie był bardzo duży, no a Rudy jest większy od T-Rexa. Dla porównania to tak jakby szop pracz był większy od niedźwiedzia. No coś tu zdecydowanie jest nie tak. Również tak jak wspomniałem, jest albinosem, czyli jest koloru białego. I chyba już się domyślacie, do czego zmierzam. Według mnie Rudy mógł umrzeć na jakąś chorobę genetyczną. Takie przypadki, że albinosy dostają raka, to nie jest coś, co się nigdy nie zdarza. Na przykład jedyny biały goryl na świecie właśnie pod koniec życia dostał raka. No i również to, że Rudy jest około trzy razy większy niż normalnie powinien być, również mogło nie mieć specjalnie dobrego wpływu na jego organizm. Podsumowując, według mnie Rudy mógł umrzeć ze względu na jakąś chorobę genetyczną. Ale pamiętajcie, to tylko teoria. Oczywiście jeśli Rudy żyje i kiedyś w końcu twórcy filmów postanowią go przywrócić, to byłoby super. To były moje teorie. Jak macie jakieś inne teorie, to piszcie w komentarzach.